Szkoda dnia, kiedy do zwiedzania tyle miejsc.
Chodźmy tam, gdzie natura działa tak jak lek.
Dookoła ptaków śpiew, świeżego powietrza wdech. Jeżeli to piękny sen,
to nie musisz budzić mnie.
Wow, płonie ognisko na dobre i złe, team blisko, szybko nie zgaśnie. Wow, surferskie stilo, jedyny beef to ten, który
Cześć, znowu się witamy z kina. Tym razem idziemy na bajkę. Jesteśmy teraz w forum, także zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Jestem ciekawa jednej sali, bo z takimi fajnymi rozsuwanymi fotelami, a tutaj jeszcze nie byłam. Także zobaczymy, jak to wygląda, a potem zjadę w dół i jeszcze wam pokażę, bo teraz jedziemy do góry. Także zaraz zobaczycie wszystko. Tak to wygląda na górze. Zobaczcie.
Sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. She'll make you curse, but she a blessing. She'll rip your shirt within a second. You'll be coming back, back for seconds with your play. You just can't help it. No, no, you'll play along, let her lead you on. You'll be saying no, no, then saying yes, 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 'cause you're messing with your head.
Ale super. Już mi się podoba. Mają karmelowy popcorn, ale chyba mają, bo ostatnio tak mi posmakował. Tu wam na razie sali nie pokażę.
Oh, here's to you and here's to us. And when you're down, I'll lift you up.
Dancing on the
Oh, here's to truth and here's to love. Go scream it out. You're more than enough.
Wiecie co, jestem w takim nowym sklepie. Half Price. I fajne torebki. Pierwszy raz otworzyli ten sklep tutaj właśnie, w Forum. Są mega przeceny. Na przykład o ta, zobaczcie. Nie, tutaj sorry. Fajna. Mi ostatnio się podobają takie właśnie małe torebeczki. Słuchajcie, taka fajna torba duża. A powiem wam, że nie wiem, skąd oni je biorą. Ale są mega obniżki, muszę się zapytać, skąd one są sprowadzane. Z jakiego sklepu. Bo wiem, że słyszałam, że one są właśnie brane z jakiego sklepu, obtananie po prostu. Dlatego to tak piszę, że właśnie ich cena, a nasza cena. I takiego coś potrzeba. Nie powiem wam jeszcze dlaczego, ale mam pewne plany z tym. Będzie taki jakby złoty. Słuchajcie, mają też tu bluzę z Filsa. Już wam mówię, ile kosztuje. Zobaczcie, kosztowała 300 zł, teraz na połowę. Także jest ciekawe, skąd oni to biorą.
Słuchajcie, dużo rzeczy jest takich oryginalnych, tanich.
Compares to this. When I feel all over the world love. Through all the days, through all the nights, waited so long.
No to po filmie. A muszę teraz wykombinować, gdzie mam iść. Bo szczerze to nie wiem. Wszystko mnie znudziło. Także gdzieś tam sobie polecimy. Jeżeli nie będzie padał deszcz, to polecimy sobie na Stare Miasto. Fajnie było. Siedzenie też fajnie w sumie. Także zobaczymy. Dobra, lecimy.
Hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need you, I need you, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be there when I need you the most. Don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down, don't let me down. Don't let me down. Yeah. Running out of time. I really thought you were on my side, but now there's nobody by my side.
Słuchajcie, coś wam powiem. Chciałam się śmiać z jednej pewnej sytuacji. Z tego względu, że jak byłam sobie miejsce w kinie, to wiedziałam, że przy mnie będzie kilka osób, bo to była mała sala, ale bardzo dużo osób chciało iść akurat na tą bajkę, co ja byłam. Z tego względu, że ona dopiero co weszła do kin i pani powiedziała, że będzie dużo osób, rzeczywiście sporo osób było. No i słuchajcie, chodziła <laughs> Mam nadzieję, że nie za bardzo wieje. No i słuchajcie, i przyszła jakaś rodzinka sobie z dwojgiem dzieci. No i ktoś miał właśnie przy mnie usiąść. No i ta matka ich zobaczyła, że ja siedzę. A no i oczywiście powiedziała do tego jednego dziecka, do jednej córki, żeby nie siadała tam. No bo że niby ja siedzę, a nie ma, wiecie, żadnego odstępu, nie? No tak mi się zaczęło z tego śmiać. Przesiedli się miejsce dalej, to obok mnie miejsce <laughs> zostawili. Potem po chwili ojciec poszedł wykupić specjalnie dodatkowe miejsce tam, gdzie usiedli, bo akurat widać było wolne. No bo to już w sumie tak naprawdę był początek filmu, początek bajki, także widać było, że po prostu już nikt tam na to miejsce nie wskoczy. No i słuchajcie, i ten ojciec poszedł wykupić to miejsce. No bo było troszkę jednak słychać. Słychać było właśnie, że mówią ogólnie o mnie, że nie ma odstępu i że te dziecko mam nie siadać. No i jak ten ojciec poszedł wykupić ten bilet i w ogóle, to dopiero potem dziecko usiadło. No ale tak jak mówię, oczywiście miejsce oddalone ode mnie. No po prostu masakra dzieci w tych maskach po same oczy, dosłownie masakra, po prostu małe dzieci, no. Z jednej strony chciało mi się śmiać, a jeśli chodzi o te maski, to po prostu jakaś masakra. No ale widać, że to ta matka to była taka... No nie będę tego mówić, bo YouTube niestety pewne informacje, jeżeli które są, kasuje. Kasuje filmiki, kasuje komentarze, gdy ktoś o pewnych rzeczach pisze, ale wy wiecie, o co chodzi, nie? No, wiadomo. Nie będę mówiła o tym głośno, także słuchajcie, no naprawdę niektórzy to widać mają serio w głowę porąbane sobie. No ale cóż, no, tacy ludzie też muszą istnieć. Ja wiem, że wy jesteście normalni i aż tak nie robicie. <laughs> Także szok. Jeśli chodzi o bajkę, bajka była fajna. Pewnie trochę się zdziwicie, że poszłam na bajkę, ale tak, nic nie było za bardzo ciekawego. Jak był horror, to ja nie chciałam iść sama na horror. W domu też średnio ten horror w sumie tak naprawdę oglądam. Z moim nawet nie chcę oglądać, ale gdyby chciała zamówić do kina, to chętnie bym z nim na ten horror poszła, ale no nie mamy jak, nie ma kiedy, bo nie mamy z kim dzieci zostawić. A słuchajcie, nie chcę pierwszej lepszej osoby tutaj dawać dzieci pod opiekę, tak? Przyjdzie mi z ogłoszenia i co, mamy już dać dzieci do pilnowania, tak? No niekoniecznie, no a tutaj za bardzo nikogo nie znam, a jak znamy, to już nie taką osobę, żeby nam przyszła i posiedziała z dziećmi, bo to i tak wiesz, jest mojego kolegów, także sami rozumiecie, nie?
Także troszkę teraz wieje. Nie wiem, gdzie pójdę. Chyba idę tam na Stare Miasto. O tam. Trochę wam przybliżę. O. Tutaj gdzie te państwo teraz idą, to tam będziemy szli. Chyba na Stare Miasto się przejdziemy. Potem jak troszkę będę chciała się ocieplić, bo mi się zrobi zimno, no to po prostu chyba pójdę sobie na jaką kawkę. Tyle tego popcornu zjadam, żeby aż mnie brzuch trochę boli, ale powiem szczerze, miałam tą porcję taką samą co ostatnio. Popcorn karmelowy. Pepsi też miałam. Także powiem wam, że nie wiem dlaczego. Ale trochę mnie boli śniadanie, sobie też śniadanie zjadam. Mam nadzieję, że mnie słychać w ogóle. Powiem wam szczerze, mam nadzieję, że mnie słychać. No niestety przyszła jesień i zaczyna się robić zimno. A ja w mojej kurtce jest mi strasznie ciepło. Bardzo jest mi ciepło. Mam bluzę też pod spodem. Także jestem bardzo zadowolona, że ją wzięłam. Ten filmik pewnie wróci po tym filmiku, który nagrałam sprzed 2 tygodni. Także najpierw wróci ten, znaczy ten, najpierw wróci tamten, potem wróci ten. No i zobaczymy. Także mówię, chyba jedziemy tam na Stare Miasto i zobaczymy, co będziemy robić potem.
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests.
Słuchajcie, jestem na karuzeli. <laughs> Troszeczkę wam tu pokażę. Szkoda, że nie mojego nie ma, to wam tak fajnie wszystko pokazał. <laughs> Jestem na samej górze.
Opowie nam teraz pani prezes tejże fundacji, Anna Janowicz, którą zapraszam na scenę. Stoi skromniutko sobie tutaj z boczku, czeka na swoją kolej, prawda? Aż wreszcie wywołali do tablicy panią Anię. Tak jest, zapraszam.
Temat opieki hospicyjnej do elektromobilności, ale tak jak się przysłuchiwałam temu, o czym była mowa, to była mowa o tym, żeby zrobić coś dobrego dla naszej przyszłości.
Słuchajcie, wyszłam na jakieś spotkanie. Jest tyle samochodów fajnych, także sobie wsiądziemy do jakiegoś, zobaczymy. Porobimy zdjęcia, także super, zobaczymy, jak się siedzi. Jak wiecie, ja nie mam. Także zaraz wam co nieco pokażę. Pan powiedział, że można sobie zrobić zdjęcia, normalnie wchodzić. Także zaraz sobie coś posiedzimy. Słuchajcie, myślę, że trzeba wsiąść do tego zielonego. Ekstra, nie? Super samochodzik. To co, wsiadamy? Słuchajcie, jesteśmy w tym zielonym samochodziku. Fajnie. Powiem wam, że fajne te samochody. Super. Także.
No, dostał zadanie. Ojciec musi założyć, bo jest kurde niewidoczny.
No dobra, mamy już prawie pół do szóstej. I wziąłem sobie kawkę z automatu. Także nie wiem, co ja teraz będę robić. Szczerze, to nawet nie jestem głodna. Nie jestem głodna. Tu już się nic ciekawego nie dzieje.
<sighs> Tam na Starym Mieście też nie ma nic ciekawego. Na tej Motławie byłam. Znaczy tu w sumie nie jestem na Motławie, też nic tu nie ma. Także nie wiem, czy mam iść na Stare Miasto, a w sumie tam już w mieście też nic nie ma. Nie wiem. Tam ostatnio w ogóle nie ma nic ciekawego, może dlatego, że przyjeżdżam cały czas te same miejsca. No ale w sumie nie mam nic ciekawego. Teraz sobie pomyślicie pewnie, że kiepsko, że nie ma nic ciekawego, nie? W Trójmieście. No jak widzicie. Także przesyłam wam kawkę. A co ja wymyślę? Nie wiem. A jak jest do 6, do 7, to mam około 2 godzin. A że ja mieszkam blisko, to ja w ciągu 15 minut dojadę. Albo nie dojadę, bo nie będziemy słuchać. Także ustaniemy sobie tu na boczku. A fajne te samochody, nie? Ten zielony się podawał, mega jest, naprawdę. To są takie te energooszczędne chyba. Tak, chyba tak, bo one były ładowane. Także bardzo fajne. A, most się podnosi, zaraz wam pokażę. Czekajcie. A nie, sorry, on leci w dół. Myślałam, że on się podnosi, bo widzieliście jakiś czas temu, jak się on podnosił do góry chyba. Ale teraz idzie w dół. Bardzo powoli. Ale powiem wam szczerze, że bym chciała być na tej górze. Na samej górze bym chciała być. Jeżeli byłaby taka opcja, że można było tam wejść, tylko trzeba było się pasami przypiąć, to ja bym chciała. Ale wiem, że mój by nie chciał. Lęk wysokości. Tak, żeby na pewno nie chciał. No ja lubię takie rzeczy akurat. Także jak najbardziej. A wy dajcie znać, poszlibyście na tak coś, gdybyście mieli możliwość przypięcia pasami i być tam na samej górze z takimi mega widokami. Bo nie szalone osoby tak jak ja to na pewno. No ale co tam? Albo wiecie co? Napiszcie mi, co byście chcieli zobaczyć w Gdańsku, a czego jeszcze wam nie pokazywałam. Bo być może jest jeszcze trochę rzeczy, które wam nie pokazywałam, a byście chcieli obejrzeć. Dajcie znać. Czy na przykład coś w Sopocie? W Gdyni niekoniecznie bym chciała jechać, bo nie znam do końca Gdyni. Byłam tam zaledwie 3 razy. Także dajcie znać. Chętnie się dowiem. To zdrówko.
Najpierw parasole, a potem do środka. Są tu też koszulki, mamy też grzane wino, zapraszam Państwa na dobry, na lody, na naleśniki, margarita, wiele innych.
Pan tutaj pokazuje, jaka jest moc najsilniejsza tej hulajnogi elektrycznej.
Także na piwa, zapanujemy obiad komiczna, koźlaki, także piwa pszenne i kozakowe dla kierowców.
Może wam przybliżę jeszcze troszkę.
I mamy też takie znakomite koszulki, które
Widzicie?
Teraz pewnie będzie słychać, bo muzyka.
Zapraszamy.
A masakra! Wiecie, jak to śmierdzi? Widzicie to? Masakra.
Tam mówili o smogu, nie?
O fu. O Jezu, wszystko na mnie idzie. Fuj.
危ないでマジ毎日が危ないぜ。忍者風賢者。